Cześć, z tej strony eistorner, ze mną jest.
Infernal.
No i gramy tak jakby w Gmoda, w mapie Shadows bodajże. Jest to mapa horror.
A, F to latarka.
No i ciekawe, co to będzie. Jak na razie jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, w którym tam jakiś ziom stoi.
Tak. Do którego się musimy dostać do jakiegoś zioma, który nas zaraz zabije, więc zaraz musimy to uczynić.
Czekaj.
Chodź.
Tak, chodź, idziemy.
Jestem bezbronny. Hehe, lol.
What the fuck? Czekaj, muszę z ciebie wyjść. Czekaj, muszę z ciebie wyjść, bo się wbiłem w ciebie, bo to jest niby...
Please open the door.
To jest mapa dla jednego gracza i tak trochę ten...
Ej, Derp Souls, hehe, bo jest gra Dark Souls, nie? Haha, Boże.
<laughs> Derp Souls.
<laughs>
Ej, chodź sobie pogramy w Garry's Moda na laptopie.
Dobra, ej, nie mogę.
Ale nie mogę wejść nawet na łóżko.
Ja też nie. Ej, musimy otworzyć drzwi, hehe.
Kurde, wbiję się w to. Dobre.
Patrz, patrz jakie ja otworzyłem drzwi.
Aha, czekaj. Otworzyłeś drzwi?
A jakby co wiem.
Something must be blocking the door.
Hehe, komornik. Patrz, tutaj mogę wejść, tu jest łazienka.
Ej, umyj się, bo ty jesteś zombie.
To, jestem zombie, tak.
Boże. O, albo pooglądamy telewizję na telewizorze z kamienia.
Dobra. Dobrze.
Co ty na to?
Dawaj.
Nie działa coś.
Dawaj, ja sobie tutaj usiądę i będę patrzeć.
Ej, czemu ty nie masz broni, a ja mam broń?
No i to jest nie fair.
Nie wiem.
Ale z tego co wiem, bo znaczy ja oglądałem jak...
Nieważne.
O, tu jest klucz jakiś. Wow! Co to było? Haha, nie. O, hell no.
What?
Hell no.
Hell no!
Ej, to mi Fira przypomina, to zaraz walnie, zaraz atomówka i będzie, wiesz, takie...
<laughs> To mi przypomina Silent Hilla bardziej.
Ściana było. Ok, ale tutaj nie mam mgły. Tu jest zamknięte. Tutaj jest jakieś...
The door is locked.
Ej, tu jest jakieś ciało, hehe.
Gdzie?
Chodź tutaj. Patrz. Nieszczęśnik! Nie miał tyle szczęścia co my.
Biedak, zrobię...
Jemu się nie udało przeżyć.
Czekaj, zrobię mu grób.
Ty możemy tutaj wbić, chodź tutaj. Może będzie tutaj coś ciekawego i może ja zdobędę jakąś broń.
Czekaj.
Byłoby ciekawie.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę coś znaleźć.
Ty sobie spamujesz, weź, ża, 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 ża.
Czekaj. Gdzie to może być?
Ups! <laughs>
Co ty zrobiłeś?
Odwróć się.
What the fuck? <laughs> Idź mi z tym. Dobra, to będzie nasze takie... Nie no, bo ja mu chciałem zrobić grób, ale nie umiem tego znaleźć.
Schronienie przed deszczem.
Dobra, niby tutaj nic nie można spawnować, no ale dobra.
O, otwarte. Patrz jakie jaja, tutaj jest piwnica.
To wow! The fuck?
Nie!
I guess I should coś tam. Miałem latarkę i nic nie widziałem.
I should go home, he, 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 he.
Aha. Tu jest
Ty idziesz pierwszy jakby co.
What the fuck? Uciekaj.
Czemu mnie nie bronisz?
Bo ja tutaj nie mogę, bo ja nie mogę nikogo bić, to jest ten. Ja tak nie powinienem nic nie mieć.
Ale jaja. No.
Something... Co? Looks like something fits inside, ale co?
Jajco. Ała! Patrz. Ojej!
What the fuck? Co to było?
Nie wiem.
Okej.
O Boże. Nie, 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 nie.
Oh hell no! Oh hell no! <laughs> A tutaj? Zamknięte, to trzeba iść.
To jest... Nie, no. Idziesz pierw. Nie. Halo? To mnie zabije, jestem tego pewien.
A zamknij drzwi. Ja się boję.
To był zły pomysł.
Ja się boję. Oh hell no!
Tak jakby tutaj nic nie ma. Ej, tu jest jakiś cień jakiegoś typa, aczkolwiek tak to wygląda. Hehe. Idę stąd.
Tu mi coś na ryj wyskoczy, ja się boję. Ej, nie można biegać.
Czemu nie?
Nie wiem.
A, bo jesteśmy inwalidami, tak?
Tak, tak. Oh hell no. Czekaj może.
Dobra, ja sobie będę może... Będzie jakaś podpowiedź, albo coś ten deseń. Nie, nie mogę tutaj wbić. Dobra, nie spawnujemy nic w razie czego, bo znowu będzie jak z tym mostem. Tu jest pewnie jakaś super ultra łamigłówka, tylko nie wiem, jak to rozwiązać.
No.
Look like something właśnie fits inside, ale co? Nic, nie wiadomo co. A tutaj mamy tylko tego, tą laleczkę voodoo w wersji...
Fits inside. Ale co ja tutaj mogę wziąć?
Ja chyba wiem, musimy tutaj zrespić krzesło, wiesz? To nam pomoże.
Czemu krzyk? <laughs> Może sobie usiądziemy i tak przemyślimy jakąś sprawę, nie?
No, to nam pomoże, dobra.
Tak będzie tak przyjaźnie, what the fuck.
To ja biorę krzesło.
Aha. <laughs>
Wiem, musimy to poświęcić. Ku chwale szatana.
Sacrifice them. Ej, posłuchałeś szatana?
Może muszę się spalić. Tak.
Ja może się musimy spalić.
No może. Ja tu nie mogę wskoczyć.
Już. Poświęciłem siebie, swoją krew.
Też się poświęcam. A dupa. Ej, no.
Nie wiem, co trzeba tutaj zrobić. Tu jest jakaś krew?
Ja wiem, że wcześniej zdobyliśmy jakieś klucze, ale to nam teraz w ogóle nie pomoże.
A tu jakaś podpowiedź może?
Nie ma, ponieważ to jest G-mod.
Ej, a może ten... <clears throat> Może stąd wyjdziemy?
Jesteś... Jak?
Podsadzimy się.
<laughs> Okej. Great.
Krzesłem.
O tak. Widzisz, mówiłem, że to będzie dobry pomysł.
Jezu, nic nie widzę przez to krzesło i się... Jezu.
Krzesło nas wyratuje z każdej opresji.
Spokój. Jezu, to krzesło się laguje.
Ja zabezpieczam tył jak.
Spokój. Tak, tak.
Aha.
Dobra.
You know what I...
Tutaj trzeba chyba później przejść. Jak się obracało?
Szkoda, że nie mam Physics Guna, bo coś bym pokazał, co odkryłem, co pewnie wiesz, ale...
No.
Czekaj! Blisko!
O, dobrze! Dobrze, jest!
<laughs> A ja to co?
Podaj jej rękę.
A walę to teleport. <laughs>
O. Seriously. Nie no, tutaj raczej nic nie możemy zrobić, więc wyjdźmy stąd lepiej.
Tu jest ciało.
Tak, widziałem tam.
Biedak. O! Bierzemy go! <laughs>
<laughs>
Ej, czekaj.
O Boże.
Gdzie jest tam to drugie ciało? Zrobię mu kolegę.
Tutaj jest.
O! Kolegę ma, czekaj.
O, that's so sweet.
Oj, so cute.
Czemu on nie ma nóżek?
Jak słodko. Pan, bo mu Bozia ukradła.
A.
Patrz, tutaj ma taką ładną rączkę, nie?
Mhm.
Damy go, ją tutaj. O.
Ojej. Wiesz co, nawet screena zrobiłem, wiesz.
Jak słodko. Jak słodziutko.
Dobra, tutaj są kolejne drzwi. Chodź, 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 chodź.
Gdzie? Gdzie? Ok. Ale tam są zamknięte.
Żal.
Wyważę je.
Żal. Nie!
Czekaj, czy ja mam coś, co mi nie zasłania ekranu w ogóle?
Jest samochód, musimy nim pojechać do miasta i kupić płatki z Biedry.
A, dobra, może być łom.
A, tutaj nie pójdę. Nie pójdę.
O. I could go this way, but I don't feel like it.
I could go this way, but I don't feel like it. Hehe, a ja się czuję tak właśnie. Chodźmy tu. Nie mogę.
Ale co my mamy tutaj zrobić? Czekaj, wejdź do naszego pierwszego domku, może stąd coś mamy zabrać.
I don't. Wiem, że tam był klucz jakiś i ja go wziąłem, ale nie.
No właśnie widziałem.
W sumie to nie był klucz, tylko cień klucza.
Aha, no w sumie Shadows, nie? I czemu to jest fioletowe? Nieważne.
Pewnie masz jakieś zanikające tekstury.
No właśnie wiem.
Czekaj, może tutaj.
Grunge! <laughs> Lag Studios.
Kurczę.
Nie wiem, gdzie to.
Oj, nie mogę, no.
Ale co my tu mamy wziąć?
Nie wiem, pewnie tylko klucz. All the tires are flat.
Arflat. Co? Co?
Kurczę, czekaj, bo tutaj.
A próbowałeś klikać na E tam na tym, tak jak były tam te.
Jak było co? Tak, myślę, że wyważanie okien to dobry pomysł.
No. Tak.
Dobra, chyba.
Jezu, jak się wystraszyłem, o to ty.
Dzięki. Dobra, to ja tam zejdę jeszcze i zobaczę, o co tam biega. Biorę krzesło.
Dobrze.
Muszę mieć jakiegoś przyjaciela w tej podróży. Poprzez mroczne korytarze. Co my tutaj mamy? Tu mamy tylko plamy krwi. Być może mamy się nimi kierować, albo i nie. Nie wiem, zacznę po prostu spamować E. Ła. No, tego nie mogę otworzyć. Tutaj mam jakieś. Looks like some. No tak. Może mamy coś tutaj włożyć, tylko co? Nie, to bez sensu. Tutaj mam tego frajera ukrzyżowanego.
No ale tutaj nic nie ma.
No ja wiem. Wiem tylko, że na pewno tutaj mieliśmy się znaleźć, ale co tutaj mamy robić, to tego już nie wiem. Może to ma jakieś ukryte znaczenie. O! <laughs> Cześć.
Cześć. <laughs> Ale co to? O!
Co?
O!
Coś ty...
Wow! Stone block pick up.
Co żeś ty Jakie jaja, lol.
Ej, rozwaliłem go.
No super.
Ale jazda, ale jestem genialny.
Tak, po prostu w niego...
What the fuck?
Widziałem tam jakiegoś typa z workiem na głowie.
No właśnie.
A, i w tym sposobem uzyskaliśmy wejście do drugiego pomieszczenia. Zacnie. O.
Jezu, jak się wystraszyłem, to twój cień.
Boże, po co tu jest?
Jezu. Babies.
To wydaje dźwięk. Ty to zbierasz?
Nie, i gwałcę. O!
A, rozumiem. Mieliśmy po prostu niszczyć dziecięce zabawki. Dobra, Mr. Chair.
Creepy.
Ja idę z krzesłem, bo ja się boję.
O Jezu.
Ej, what?
Coś będzie...
Gdzie ja jestem?
<laughs> Wbiłeś się w ścianę, inteligencie.
A ja właśnie trafiłem do... O Boże. Trafiłem do jakiegoś... Poczekaj, zaraz wracam, okej? ZW i zaraz widzimy się za chwilę. A tak na serio idę na obiad.
Ale...
<laughs> ZW.
A, to idź na obiad, ja zaraz wracam. Lol. Dobra, wróciłem.
Jesteśmy z powrotem. No słuchaj, to ja trafiłem do jakiegoś pomieszczenia, gdzie są modele 2D, bo to tego 3D nie da się nazwać jakichś krwawych...
Ale... A! What the fuck?
O Jezu! Weź, nie strasz mnie.
<laughs> Cześć.
No właśnie, tak więc troszeczkę tutaj jest mrocznie. Boję się, wiesz? Ej, tutaj jest karton mleka, to jest straszne.
Czekaj, bo rysuję.
Wat. <laughs> Wiesz.
Karton mleka.
To nie jest tak jak w Duke Nukem, że te modele się z nami obracają. Na szczęście, bo to by było przerażające. Dobra, są tutaj kolejne drzwi. Co my tu mamy?
Czy to jest Alicja w Krainie Czarów?
Ej, te drzwi się same otworzyły, wiesz.
Ej, ja stąd wyjść nie mogę.
Ej!
Czekaj, muszę się przesunąć tutaj, dobra.
GBN. Jezu.
No co?
Takie jakby dziwne rzeczy tutaj są. O Boże, obczaj jaka schiza tu jest. To ma chyba udawać jakiś daleki korytarz, ale to jest tak naprawdę jakaś ściana. Jezu, jaki schiz!
I zajebiste.
<laughs> Obczaj jak...
To taki efekt, nie?
A, to się za mną zamknęło, czemu?
I się samo otworzyło.
Tak.
Tutaj są drzwi. Tutaj są zamknięte drzwi.
A to są drzwi.
Tutaj nie.
What the fuck?
I need something to melt this mod away. Gdzieś ty się podział? A, tutaj jesteś. A ja zobaczę sobie. O!
Jezu!
<laughs> Co to było?
Się przede mną przeteleportowałeś, jaki frajer.
No wiem. Po wyjściu do tamtego pomieszczenia pojawiasz się w tym O!
Ej.
Tu jest headcrab! Tu jest headcrab! Ratuj! Ej, ratuj, nie mogę otworzyć tego! Weź, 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 weź. Chodź tutaj.
Ale jak ja tam byłem dopiero.
<laughs> Zostaw to.
Brawo. Otwórz raz.
To jest headcrab, headcrab, weź go zabij. Dziękuję. Szybki headcrab. I co tutaj jest? Tu jest gas picked up.
Wziąłem gaz.
Chyba mamy...
Wiem, że to znowu trzeba rozwalić, czekaj.
Że mamy się w Blitzkrieg bawić. Mi się wydaje.
Nie.
A dwie drzwi się same zamykają.
Ale ja tam byłem i się przeteleportowałem tam.
No to ja tak samo.
Cześć. Jalek czat.
Hehe, teleport.
Cześć.
Czekaj, może mam wrócić?
<laughs>
Nie, tutaj stąd nie wrócimy, bo to jest...
Ale tu są jeszcze jakieś drzwi. Zamknięte.
Nie wiem, ja staram się użyć...
O! Aha, bo ja miałem ten. Ja miałem ten gaz. A czy...
O Jezus!
Łodo!
O. O.
Ok. What the fuck?
To było coś dziwnego. Dlaczego to jest w ogóle?
O, tu jest klucz. Wziąłem klucz.
Kluczyk. Fajnie. Ty idziesz pierwszy.
Otworzyłem.
Ty idziesz pierwszy. Idź. Idź, idź. No się nie martw. Idź. No. What the fuck. Ej, jestem w tobie.
Muszę sobie wyjść. O, już.
Ej, latarka nie działa, tutaj mi latarka jakby niewiele pomaga. Nie widzę cię.
Ja gdzieś spadłem, ej.
Głucho wszędzie, ciemno wszędzie, co to będzie?
Ja gdzieś spadłem, gdzie ty jesteś?
Ja też nic nie widzę po prostu przed sobą. A ty?
Mi się nawet te FPS-y od Frapsa rozmazują.
<laughs> Lol. Mi się nic nie rozmazuje.
Ej, ale...
Ja wiem, że jak gdzieś stoję, bo mogę skakać.
Ja wpadłem... Ale ja wpadłem w ten... W tekstury, czekaj, zabiję się.
Jak ty żeś to zrobił? Też tak chcę. Czekaj, pewnie kill po prostu wpisujesz.
I znowu jestem w pierwszej ten salce, to czekaj, szybko do ciebie pojadę.
Ej, no właśnie, ja też czekaj, ja też...
Chodź jeszcze... Chodź szybko tam ten, przemieścimy.
Ej, ty, mam Physics Guna w końcu.
Chodź szybko tam się teleportujemy.
Poczekaj. No ale ja nie potrafię.
Co? Chodź tu szybko.
Ja tak, dobra.
Ej, ale ty masz znowu nowy model. A nie, jesteś tym. Zombie, dobra. Chodź tam szybko, po prostu pójdziemy.
Słuchaj, nie mogę tutaj przejść.
Musisz przez to przeteleportować się. V.
Jakie jaja. O kurde, jaka schiza. Będę musiał znowu killa wpisać. O kurde, jaka fosa.
Tylko przez to przejdź.
To jest straszne. Czekaj, jeszcze raz się zabiję. Znowu wpadłem za tekstury. Jakie jaja. Ja się z tym szybko uporam.
Problemem.
Ja się nie uporam.
And finally, the moment we've all been waiting for.
Brawo! Idioto!
Jak się wydaje.
Brawo.
Dobra.
Dobra, idziemy tam. I teraz czekaj.
No i teraz stoję w miejscu.
Stój w miejscu, stój w miejscu.
No i gdzieś ty? A, dobra. No i co? I tak jakby nie wiemy, co mamy tutaj robić.
A, wiem czemu. Musimy nową mapę wczytać.
To myślę, że tutaj chyba na razie pierwszy odcinek będzie, nie?
No, będzie pierwszy odcinek.
Okej. Tak więc na razie.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
To.
A kiedy to będzie, nie wiadomo.
A teraz kolejny, nie?